Witajcie serdecznie. Chciałbym Wam pokazać krótką migawkę z Londynu, z Muzeum Historii Naturalnej. Tutaj jest taka część archeologiczna dotycząca historii człowieka. Mamy bardzo ładnie pokazane. Poczytajcie sobie o tym Muzeum Historii Naturalnej, ja już nie będę w nie wnikał. Tu jest bardzo ciekawa sala z datami. Tu pan pokazuje w łańcuchu cały w tematach. Gdzieś tam jakiś Włoch właśnie. O, a tutaj mamy pokazane formy hominidów. Na górze mamy Homo sapiens sapiens, tą białą czaszkę, tutaj człowieka z Neandertal, z Heidelbergu i tak dalej, Homo habilis, człowiek uzdolniony, Homo erectus, człowiek wyprostowany i formy wcześniejsze, wcześniej hominidowie, tak? Wczesnohominidalne formy. Australopiteki. To tak mniej więcej wyglądało w całości. Wejdziemy sobie tutaj na salę dotyczącą właśnie ewolucji człowieka. Zobaczymy, jak to wyglądało. Zostawię komentarze. Popatrzycie sobie. Rekonstrukcja twarzy Neandertalczyka. Dorosła kobieta. To chyba nawet może być oryginalna czaszka. Homo heidelbergensis. Fanta pomarańczowa. Homo erectus. Czaszka z rekonstrukcją twarzy. Nie wyglądał za inteligentnie. Trochę na trolla. Tutaj mamy czaszki Homo habilis. Cały ten ciąg, który widzieliście na ścianę, tutaj jest bardziej rozrysowany, rozpisany. Azjatyckie formy, afrykańskie formy Homo heidelbergensis i europejskie. Tutaj widzimy w formie afrykańskiej wysokie oczodoły, bardzo charakterystyczna różnica w stosunku do formy europejskiej, tak? Azjatyckie wersje Homo erectus. Tutaj mamy pośrodku czaszkę żeńską. Widać, że jakaś taka mniej pojemna, żarcik oczywiście bezczelny, przepraszam.
Żuchwy. Oczywiście warto zauważyć, że to są oryginalne w większości rzeczy. Nie są to jakieś rekonstrukcje. Proszę bardzo. Macie pokazaną technikę lewaluaską, przemysłu lewaluaski, tworzenia narzędzi. Tutaj możecie sobie przeczytać na spokojnie. I mamy różnego rodzaju pięściaki. <clears throat> Aszelskie. To jest Tanzania. To są pierwsze narzędzia, właśnie jakieś tam choppery, chopping tools związane z ludźmi, tak? Z pierwszymi formami hominidalnymi. Tutaj technika szóstka, technika klaktońska. Mamy tutaj technikę lewaluaską pokazaną również. Warto poczytać sobie o tym, jak te narzędzia były tworzone, tak? W tamtym czasie właśnie o tych przemysłach. Pochówek Neandertalczyka. Tutaj taki właśnie pan przypominający tam mężczyzn z Podnocnego, często gdzieś tam w sobotę pod nocnym, gdzieś pod Tesco na Pradze można poznać. Szkielety, czaszki Neandertalczyków. Muzeum multimedialne, troszeczkę inne od British Museum. Tutaj można wszystkiego dotknąć, zobaczyć prawie. O, macie tutaj pana rozebranego, to już w Polsce by nie przeszło, to jest pornografia. Tutaj są dzieci. W Polsce to już by był po prostu kanał. To już by był kryminał. Ziobro by wszedł, prokuratura i wszystko. Paranthropus. Bardzo ciekawa wystawa. Tutaj mamy prawdopodobnie Homo sapiens, patrząc na czaszkę. Zaraz wejdziemy, zobaczymy. Słuchajcie, tu należy przyjechać. Warto nadmienić, że te wystawy są darmowe. Cheddar Man, 10 tysięcy lat temu najstarszy kompletny szkielet znaleziony w Brytanii.
Dobra, tyle by było. Dziękuję Wam serdecznie. Zapraszam do obejrzenia. Tu jeszcze jakieś czaszki są. Zobaczmy. O, tutaj są australopiteki rozrysowane. To samo, co tam było na początku na tej tablicy.
Look at there's a cow one.
Probably filled in
Pozdrawiam Was serdecznie i wszystkiego najlepszego.